No i witam was w kolejnym odcinku, gdzie już został przestawiony ten kombajn. I teraz będziemy, znaczy ja będę tutaj usuwał ten oto wyciek. Zobaczcie, tutaj tylko kawałek przejechałem i zobaczcie, jaka kałuża już jest. Czyli tutaj nieźle to wszystko tutaj cieknie. Postaram się to tutaj rozebrać. No i zobaczę, co tu się uda zrobić z tym. Jeszcze w życiu tego nie rozbierałem, także będzie to mój pierwszy raz, także nie śmiejcie się. A jeszcze oprócz tego trzeba będzie ten zbiornik wyciągnąć. No i zobaczę, czy to się uda, czy nie uda. Ale tu chyba, o, te tu dwie śruby. Tu i tu, i powinien cały wyjść ładnie ten zbiornik. Tylko że nie wiem, czy tej ramy sporczy nie wszędzie jakoś odkręci, ale to chyba powinno wyjść. Najpierw trzeba będzie spuścić ten syf, że syf paliwo. Zobaczymy, jak to, to będzie wyglądać. I za chwilę się wszystko okaże. Także co, biorę się do roboty. No i dobra, zaczynamy od spuszczenia tego paliwa. Ja tu już sobie co prawda dociąłem tutaj taki o, taki cwancyk ze starej bańki. O i teraz o, kurde, żeby tu nie narozlewać.
O, już czuję, że coś leci. Chyba jakaś woda czy paliwo. No, paliwo ogólnie czyste. Tylko kuźwa podkładka mi uciekła. Tak więc to spuszczę. Zobaczymy, co za flydry tam będą, bo na pewno będą. Póki co paliwo czyste leci. Ale coś tam jest, co zatyka właśnie ten ee, dopływ paliwa. Jakaś klucha musi być. No i jeszcze wskaźnik paliwa nie działa. No to pokazuje full zbiornik. Fajnie by było, jakby był full. Ciekawe, ile tu jest paliwa. Pewnie około piętnastu litrów, nie było więcej. To była końcówka sezonu, to było tylko tyle dolane, żeby właśnie dokosić i to wszystko. Uff, prawie pełną dwudziestka. Też nieźle. O, dobra. Teraz tak, teraz należałoby odkręcić te dwie śruby. E, przewody paliwowe. O, tu u góry. Przewody paliwowe. I wyciągamy gada. Dobra, to odstawiam na bok i wyciągamy. Raz, dwa, trzy i cztery. O, jest już luźny i powinien górą wyjść. Teraz tu jeszcze te przewody. O, tu jest jeden. To jest najprawdopodobniej masa. Tylko tutaj te muszę odkręcić i powinien być luźny. Jeden. O, śrubka przelewowa. I teraz tak, o, dziewiętnaście tu jest. I tutaj o. O ta i ta. Ła, dobra. I tu jeszcze ta. To to jest zasilanie. Pewnie nic nie widzicie. O, już mamy. Kuźwa. I mamy rozwiązanie zagadki. Tu nie trzeba zbiornika wyciągać.
Na pewno nie. Bez sensu. Ja pierdzielę. O! I tu jest pies pogrzebany. O. Ten element unieruchomił kombajn. O. Cały zabity. Kurde, nie będę wyciągał go, nie ma sensu najmniejszego. Ja już wiem, że to nie jest to. O. Bez sensu. Kopać się z koniem. A jeśli nawet kiedyś coś się przytknie, to już będę wiedział, gdzie szukać. O. I ten czopuch się zrobił. Ale teraz będzie szedł jak pocisk. Kuźwa. Ale tego już teraz nie będę chyba składał na te podkładki. Wezmę nowe, założę. Kurde. Sprawa rozwiązana. Jest elegancko. Dobra, jedna robota mniej. Ta, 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 ta. Jest zajebiście. Dobra, chyba go teraz powrotem założę. Nie ma sensu go tutaj w jakiś sposób tu... Sami widzieliście, jakie paliwo czyste leciało, także tutaj nie ma co szukać. Ewentualnie chyba tą serurkę wymienię, tak żeby ładna przezroczysta była. Coś tam było przez nią widać, ale chyba się ją wymienię. O! Ja wam powiem, to i tak jest już późno na zaczęcie prac tych przy kombajnie. No to kurde jest co prawda początek czerwca, ale te żniwa jakoś dziwnie szybko nadciągają, bo te zboża dojrzewają i lada dzień może być tak, że trzeba będzie wyjechać w pole. A ja mam jeszcze tutaj ten wariator do zrobienia, który za chwilę będę rozbierał. I jeszcze oprócz tego e, header, cały header, no i podajnik pochyły, gardziel do przejrzenia cała. Tam parę listów do wymiany. Tak, aby nie było niespodzianek w sezonie. O kurde. Poszło? Poszło. Dobra. Jaki on ciężki jest. Dobra, to jest. Nie, no to nie ma najmniejszego sensu go wyciągać. O, dobra. Pneumat tu. O. A to skręcę dopiero jak będę miał nowe podkładki. Ale zajebiście. Kurde, normalnie kamień z serca. Jestem szczęśliwa.
Kurde. Takie gówno. Super, ale ewentualnie jeszcze bym mógł zobaczyć styki tutaj od tego wskaźnika paliwa, żeby on działał, ale to później. To jest to ogólnie, to jest najmniejszy problem, bo i tak zawsze co rano tankuję, tak więc to tam jest najmniejszy problem. Tylko większym problemem będzie ten wariator. Tylko teraz tak, ciekawe jak go się tu rozbiera. O. Teraz on jest popuszczony i tak ma być. Ale dobrze, bo tutaj też jest popuszczony, także jest git. Dobra, ja biorę się za rozkręcenie tego elementu i zobaczymy. Trochę to oczyścić. O, my tutaj ten syf niepotrzebnie tu zmyć, żeby nie szedł tu. O, dobra. Co to jest? dziewiętnaście. A dziewiętnaście mam tutaj. O, ale to zaklajstrowane. I najprawdopodobniej tutaj są uszczelniacze walnięte. Nawet jeszcze nie wiem, jak to wyciągnąć. O, tu już czeka grzechotka. O, cyk. O, poszło. Tu jest segier, łożysko. No, ciekawe. Dobra. O, coś tu puszcza. Także zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. Jak sami słyszycie po moim głosie, cały czas się borykam właśnie z tą jakąś infekcją, chorobą. Cholera wie, co się dzieje. No masakra jest. Żeby kurczę ponad tydzień czasu z katarem się męczyć, jeszcze z jakąś chrypą, grypą i cholera wie czym jeszcze. Ale to zażygane jest, to trzeba będzie wziąć karchera, to wszystko wymyć tu ładnie. Całego chcę wymyć, wszystko. Jak już myć, to naprawdę, że to miało tak wybrzmienie. O, dobra. O, i to jest ten cały cwancyk. Nie chce mi się wierzyć. Kuźwa. I to wszystko? No nie pierdziel. Tu są tulejki? Na to wychodzi. I wtedy jak to ten wyciska?
To powinno ściskać to, nie? Jo, to będzie ściskać wtedy, no. Dobra, okej, kumam. Kurde, może nie warto tego reanimować, tylko wymienić. Kurde, a jak wy myślicie? Reanimować czy wymieniać? Bo tutaj to... Tutaj chyba jest suche, tylko tu w środku leci. Kurde, tego nie mam tutaj żadnych szczypiec do segierów. A fajnie byłoby to wyjąć, tylko nie wiem czym. Tu ja nie mam nic, kurde. A leci to jak głupi. Ta więc... Tu jest pewnie jakiś pod spodem simmering. Wyczuwalny jest luz. Kuźwa. Kto wie. Ale mnie czacha dymi dzisiaj. Nie pytajcie jak mocno. Dobra, to jest, to jest, to jest. Korek zakręcony, zakręcony. Też mnie dużo tam paru widzów się pytało, jak mam tutaj właśnie przerobioną tą chłodnicę, nie? No i dla tych, co tutaj właśnie nie pamiętają albo nie widzieli tych odcinków, to chłodnica jest założona od M T Z. Nie, jeszcze może otworzymy. Trochę tutaj popaskudzone. I działa to. Tylko trzeba było przerobić, o, te boczne mocowania, że może było ten tutaj zespół e, napędowy tutaj tej, tego wentylatora tutaj zrobić. I co jeszcze? Pamiętacie odcinki w lato, gdzie mi pasek spadał? Tu był taki oryginalny kawałek, tutaj taki metal spawany, po to, aby właśnie ta chłodnica nie drżała. Ja go usunąłem, mówię, na cholerę ten kawałek. Teraz już wiem, po co on był. Tak więc tego tutaj nie usuwajcie, ja tutaj chyba sobie jeszcze to ładnie jakoś tu obrobię, tak żeby to ładnie było. No i co jeszcze? Olej trzeba będzie zmienić tutaj w tym kombajniku. Olej, no co mieć, co, co sezon trzeba wymieniać, bo e, jednak dbanie to jest podstawa o silnik, który no de facto trochę kosztuje, żeby go naprawiać. A po co te koszta, skoro on jest w stanie bardzo dobrym. Filtr suchy już jest. I no i tyle, kurde. Dajcie znać, jakie byście chcieli, to bo e, to zawsze są jakieś tam pytania. E, dajcie jakieś pytania, co byście chcieli zobaczyć, albo o czym tutaj opowiedzieć przy tym kombajnie, bo e, dużo właśnie ludzi właśnie się pyta, co, jak, gdzie i co, e, skąd jakie części. Tak więc jeżeli bym miał jakoś pomóc, to z miłą chęcią pomogę. A na tą chwilę to będzie no tyle. No kurde, taki krótki odcinek. W tym tygodniu też taki był taki zapierdziel taki, że nie miałem kiedy czego nagrać, a e, części już, e, co prawda do sześćdziesiątki już tam jakieś zjechały, ale trzeba to teraz wszystko umyć tam, posprzątać. Ten silnik ten od Deutza e, teraz wyjedzie w poniedzieli, też się zrobi trochę miejsca i tam zrobić taką organizację tej całej pracy, żeby to Eee, żeby to tam, kurczę, jakoś pchnąć już naprzód, a zapasem sianokosy. Sianokosy też będę musiał zrobić, ale na sianokosy przygotowałem dla was, e, jakby to powiedzieć, taką specjalną niespodziankę, bo swoim ciągnikiem się nie wyrobię. A jak myślicie, co będzie w sianokosy, to dajcie znać w komentarzach. A ja już będę się kończył, ja się nie będę kończył, ja będę kończył ten odcinek, a po niedzieli myślę, że wrócą już takie jakieś bardziej cykliczne te odcinki, tak aby no, żebyście byli cały czas na bieżąco, a ja tam, wiecie, no, gdzie nie mogę nagrywać, to nie nagrywam, no bo co, no nie wypada, nie? Tak więc zrozumcie mnie. Ja wam już dzisiaj dziękuję za uwagę, także trzymajcie się, do następnego, cześć.